Wibracja dnia na poniedziałek, 24 listopada 2025 roku. Wibracje budujące to szóstka, jedenastka i dziewiątka, wibracje pośrednie to ósemka z dziewiątką i wibracja docelowa to ósemka w księżycu rosnącym. I dziś, szanowni państwo, trzeba będzie uważać na elektronikę. Dzisiaj trzeba będzie uważać na sprzęty, na komputery, na telefony, na kody, hasła, jakieś tam inne zabezpieczenia, etc. Bo na przykład dzisiaj uważajcie, jak idziecie do wpłatomatu, bo wpłatomat, nie wiem, połknie pieniądze, albo tam powiedzmy bankomat ich nie wyda, albo gdzieś tam się zblokuje komuś karta gdzieś tam i tak dalej, albo jak na złość gdzieś tam zapomnimy kodu do jakiejś aplikacji itp. Więc dzisiaj, szanowni państwo, zalecam większy spokój, większą ostrożność i zweryfikowanie tego rodzaju sytuacji, czy aby na pewno ta elektronika nam służy, czy aby na pewno tutaj powiedzmy internet działa i czy z tego tytułu nie mamy jakichś tam powiedzmy problemów. I za tą mądrość w podejściu do elektroniki i do pamięci trzymam kciuki. Dobrawrozba.pl, polecam serdecznie. Sylwester Chordecki.